Witajcie. Dzisiaj zaprezentuję Wam działanie legendarnego klejnotu, który nazywa się Skarb Zbieracza. Klejnot ten wypada jedynie w skarbcu goblinów, lecz jego właściwości dodające złoto są po prostu nieopisane. Dzisiaj chciałem zaprezentować jego działanie na, tym, na tej oto przeklętej skrzyni. Zapraszam do oglądania. Jak widać, licznik już dobił do miliona, a to dopiero początek zadania. Ilość złota jest naprawdę zadowalająca. I tak oto dzięki jednej przeklętej skrzyni wpada nam sześć milionów złota. Nie mam specjalnie dużo itemów dodających znajdowanie złota, z tego tylko cztery tysiące dwieście procent razem z poziomem trudności od ręka sześć. Lecz myślę, że taka ilość jest zadowalająca dla każdego. Dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i żegnam się z wami.